Zapraszam wszystkich na roladę z kurczaka z pastą awokado. A tak wygląda już nasz kurczak po upieczeniu. Smakuje wyśmienicie, a mam nadzieję, że również apetycznie wygląda. Za chwilę zobaczycie, jak sam go przyrządziłem. To nie jest trudne i zajmie to Wam około trzydziestu minut. Zobaczcie sami, jakich użyłem składników. Boczek. I tu staramy się znaleźć boczek, który ma więcej tłuszczu niż białka. Awokado. Staramy się znaleźć takie trochę miękkie już, żeby było dojrzałe, żeby łatwo się obierało. Jeżeli chodzi o śmietanę, no to my mamy dostęp do bardzo fajnej, pięćdziesięcioprocentowej, także ogrom mocy, przede wszystkim bardzo dużo kalorii. Przyprawy to tak jak kto lubi, pieprz, sól, czosnek, ja takich właśnie przypraw użyłem do tego przepisu. Dajecie sobie tyle, ile lubicie. Masło klarowane, ono przyda się, żeby podsmażyć tego kurczaka przed pieczeniem na patelni. No i ser żółty jako dodatek. I lecimy z przyrządzeniem kurczaka. Wcześniej oczywiście kurczaka umyłem, nie myślcie sobie, nie, nie używałem żadnego ludwika do tego, po prostu go opłukałem wod-, bieżącą wodą. Mój filet już jest czysty, rozcinam sobie go na pół. Teraz czas na ważenie. Wyszło mi łącznie dwieście czterdzieści gramów, dosyć dużo białka, no ale nie szkodzi. trzydzieści gramów sera cheddar, rozciętego fileta faszeruję tym serem cheddar. Ser cheddar bardzo fajnie nadaje się do pieczenia, czy też bądź na patelnię. To już skończyliśmy, pierś składamy z powrotem i nadchodzi czas na boczek. W moim przypadku jest to sześć plasterków. Prostym sposobem jest, aby dowiedzieć się, ile boczku potrzebujesz, jest położenie sobie piersi właśnie tak jak ja to zrobiłem z jednej strony i rozciąganie plastrów boczku z drugiej. Wtedy widzicie, ile dokładnie ich potrzebujecie. Plastry mają pokrywać całego fileta. Ja sobie dodaję teraz przyprawy na boczek, mianowicie sól, czosnek, no i pieprz. Gdy już doprawiliśmy sobie nasze plastry boczku, pierś kładziemy mniej więcej na środku. Po prostu łatwiej owija się tego kurczaka i nie trzeba mieć nie wiadomo jakich zdolności, żeby to wykonać. Owijamy pierś plastrami boczku jeden po drugim. I tak jak mówiłem wcześniej, fajnie jest sobie znaleźć ten boczek, jeżeli chodzi o dietę keto, by miał więcej tłuszczu niż białka. Nadszedł czas na masło. Masła mamy tutaj dziesięć gram. Wrzucamy sobie to na wcześniej rozgrzaną patelnię. No i czekamy, aż się fajnie roztopi. Nie musi to być masło klarowane za każdym razem, możecie też używać smalcu, bądź jeżeli lubicie takie egzotyczne smaki, użyjcie sobie oleju kokosowego. I tu jeżeli chodzi o grzanie, czy też temperaturę, ja mam na czwórce, tak jak w moim poprzednim filmie, także średni ogień ma być, nie macie tego spalić, to ma się delikatnie podsmażyć. I teraz ważne, podsmażamy to z dwóch stron po dwie minutki, nie dłużej. To ma się tylko delikatnie zarumienić.
To tak, jakbyście sobie robili na śniadanie jajecznicę z boczkiem. Każdy z nas lubi inaczej. Ja na przykład nie lubię za bardzo przypieczonego boczku, lubię, jak jest jeszcze taki trochę surowy. Ale mówię, każdy jest z nas inny. Możecie lubić bardziej taki spieczony, więc wtedy możecie wydłużyć to maksymalnie, myślę, do trzech minut. Ale uważajcie na ogień, żeby wam się to po prostu nie przypaliło. Poruszajcie tym od czasu do czasu na patelni. Po tych dwóch czy tam trzech minutach odwróćcie sobie to na drugą stronę. Danie jest naprawdę pyszne i bardzo łatwe w wykonaniu, nie potrzeba nie wiadomo ilu składników. Myślę, że te trzydzieści minut to jest taki optymalny czas dla każdego z nas. Nie sugerujcie się tu tym, że ja mam dwieście czterdzieści gramów filetu z kurczaka. Może to być zupełnie inna porcja, to macie dopasować pod siebie i pod wasze makro. Gdy mamy już podsmażonego kurczaka, ląduje on w piekarniku na temperaturę stu sześćdziesięciu stopni i pieczemy go około piętnastu do osiemnastu minut. A teraz nadszedł czas na wykonanie pasty z awokado. Właśnie pokazałem Wam prosty sposób, jak obrać awokado oraz jak wyciągamy całe awokado. Ja oczywiście wszystko sobie ważę, tylko i wyłącznie dlatego, by patrzeć na to makro, żeby tam nic nie przekraczać. I od razu Wam mówię, jest to danie bardziej wysokobiałkowe niż tłuszczowe. To znaczy, nie zrozumcie mnie źle, to nie jest wysokobiałkowo średnio tłuszczowe, bo jak zobaczycie makro, to tego tłuszczu jest więcej. Chodzi mi tutaj o to, że ten posiłek praktycznie zabrał mi całe białko na cały dzień, więc zostaje mi tylko dobicie tłuszczu na jakiś podwieczorek czy też kolację. Ale dla mnie to żaden problem, zrobię sobie jakiś deser wysokotłuszczowy na, na bazie śmietany właśnie z orzechami i te tłuszcze bardzo łatwo sobie podbiję. Awokado ląduje w miseczce, dodajemy sobie tam śmietanę, przyprawy, ubijamy trochę łyżką, mieszamy, aż zrobi się taka fajna struktura. No i w sumie pasta jest gotowa. Danie moim zdaniem bardzo łatwe i przede wszystkim smaczne. Jak mogliście zobaczyć na początku filmu, tak jak i tu teraz, tak właśnie prezentuje się danie oraz makroskładniki. To by było na tyle z mojej strony. Życzę wszystkim smacznego. Jak podobają Wam się materiały tego typu, pamiętajcie o łapkach w górę, komentarzach, no i przede wszystkim subskrypcji. To naprawdę pomaga mi rozwijać ten kanał. Dzięki bardzo i do następnego.